Co łączy Johna Candy'ego i Louis de Funes? Obaj chcieli, żeby dzieciom żyło się śmieszniej. Tym akcentem otwieramy najbliższy miesiąc tematyczny poświęcony jednemu z najbardziej niedocenianych aktorów komediowych i absolutnej ikonie Polki, bez której Kevin zostałby sam w domu na święta. Dzisiaj w zacnym towarzystwie Szymona
Siema.
omówimy dla Was samoloty, pociągi, samoloty. Znaczy, jeszcze raz powtórka. Omówimy samochody, samoloty, pociągi. Nie, dobra, to jest trudniejsze niż się wydaje. Samoloty, pociągi, samochody. Serdecznie zapraszamy.
Crumb. Harry Crumb.
Na sam początek Candyjskiego listopada, bo tak nazwaliśmy ten miesiąc tematyczny, omówimy dla Was film przełomowy na pewno dla kariery Johna Candy'ego, ponieważ będą to samoloty, pociągi i samochody. Tym razem się nie pomylę w kwestii wypowiadania tytułu, ale mamy rok 87, w którym John Candy wcześniej nie jest zbytnio znanym aktorem, nie pojawiał się raczej w rolach pierwszoplanowych, natomiast tutaj, mimo że to nie jest on typowo głównym bohaterem, dostaje całkiem spore pole manewru obok naszego dość uznanego już wtedy aktora Steve'a Martina, którego możecie kojarzyć chociażby z tych remake'ów Różowej Pantery, ja przynajmniej go stąd kojarzę. No i o co chodzi w tym filmie? Krótki zarys fabuły. Poznajemy dwóch bohaterów, którzy próbują jakimś cudem dotrzeć na święta, na święto Dziękczynienia dokładnie. Na początku myślałem, że chodzi o Boże Narodzenie, ale nie, w Stanach mamy Święto Dziękczynienia, które jest najważniejszym świętem w ich kraju. No i za pomocą tytułowych środków transportu spróbują się tam przedostać. Szymon, jakie ty masz odczucia odnośnie tego filmu? Czy on przekonał cię do Johna Candy'ego i jego typu komedii?
Szanowni Państwo, Jan Cukierasowy, to znaczy John Candy, to jest oczywiście ikona, ale nie możemy zapomnieć o innym Janie, o Johnie Hughesie, czyli twórcy, którego raczej nie trzeba przedstawiać żadnemu entuzjaście kina komediowego lat 80. Jego ciepłe, przepełnione serdecznością i ponadczasowym humorem produkcje unieśmiertniły go, uczyniły komediowym odpowiednikiem Sir Alexa Fergusona dla piłki nożnej. Wymieniając jednym tchem jego najważniejsze, najwybitniejsze dzieła w kinematografii, czyli seria W krzywym zwierciadle, Kevin sam w domu, Klub Winowajców, czy mój ukochany Wolny dzień Ferrisa Buellera. Rzadko nam się zdarza słyszeć o samolotach, pociągach i samochodach. Wielka szkoda, gdyż jest to produkcja nie mniej urocza i pieszczotliwa, co, nie wiem, Chewie z Gwiezdnych Wojen albo Afro Samuela L. Jacksona w Pulp Fiction. Powiedz, Mikołaj, czemu te ów trzy rodzaje środków transportu są tak mało znane w Polsce? Czyżby Polacy woleli taczki, kosiarki i betoniarki?
John Candy w tym filmie absolutnie wymiata w duecie ze Steve'em Martinem, który, no wiadomo, to jest taki typowy film, który bazuje na kontrastach. Mamy dwie zupełnie różne postacie, no bo John Candy gra tutaj postać wygadanego sprzedawcy, a Steve Martin jakiegoś maklera giełdowego, jakiegoś biznesmena, który ma mnóstwo kasy.
Ale właśnie to się przyciąga i ta wzajemna ich niechęć pasuje w tym filmie. To jest wiadomo już klisza, jeśli chodzi o historię kina, historię komedii przede wszystkim.
Mamy tutaj rubasznego, gadatliwego akwizytora, tam sprzedawcę chyba zasłonek do podprysznicy oraz znerwicowanego i cynicznego wielkomiejskiego. Łatwo jest się domyślić, kto gra którego, patrząc na postaci Steve'a Martina oraz Johna Candy'ego, <laughs> chyba nie muszę przedstawiać. Ale tak, mamy tutaj to kino drogi, o którym jest powiedziane, chociaż jest to troszkę coś rewolucyjnego, bo mamy nie tylko samochody, ale <laughs> trzy różne środki transportu. Mamy tutaj oczywiście rozwój tychże postaci. Mężczyzna o kamiennym sercu zaczyna w końcu się cieszyć z towarzystwa drugiej osoby, a ten lekkoduch, ten akwizytor odnajduje swoją bratnią duszę, przed którą mógłby się obnażyć, no bo jest tutaj też pewien problem, gdyż jest tutaj taka wada. Mamy troszeczkę za mały nacisk na postać Johna Candy'ego. Fakt, <clears throat> jest ona tragikomiczna i zaczynamy to z czasem dostrzegać, w szczególności w jednej z ostatnich scen, lecz brakuje tutaj naszej pewnej wielowymiarowości, bo z tego postać grana przez Steve'a Martina faktycznie cały czas, jego relacja z Johnem Candy ma oczywiście wzloty i upadki, ale na koniec końców ona się zmienia, tak praktycznie o 180 stopni. Natomiast ja tutaj pewien problem do Johna Candy'ego, gdyż jego postać praktycznie się nie zmienia moim zdaniem. I nie wiem, jak ty uważasz, Mikołaj, ale to jest dla mnie troszeczkę mała wada, gdyż w tym kinie drogi, o którym tak już wspomniałeś, jest tylko jedna postać ma zasadniczo jakąś wielką przemianę.
John Candy, jego postać tutaj może i się nie zmienia, jej charakter, ale po prostu odkrywamy, kim tak naprawdę jest. Mimo że zachowuje się tak samo, to jak dobrze wiemy po końcówce, okazuje się, że on faktycznie nie ma rodziny. I w zasadzie jak ja pierwszy raz ten film oglądałem, bo akurat do tego materiału go specjalnie zobaczyłem, to już się zastanawiałem, że coś jest nie tak w tej postaci, że coś tam jest na dnie takiego, co Steve Martin końcowo odkrywa, to my jako widzowie raczej zdajemy sobie sprawę, że będzie jakiś taki faktyczny twist na koniec tego filmu i rzeczywiście tutaj on się pojawia, ale nie chcę się nawet skupiać na tym, że to ma być specjalnie ambitne czy nie, bo jakby nie patrzeć, to jest krótka komedia, ten film trwa koło godziny 20, bardzo szybko mija, jest bardzo klimatyczny. Co więcej, chciałbym tutaj nadmienić, że ten film pojawił się na liście 101 najzabawniejszych scenariuszy wszechczasów, na których John Hughes zajął, jeśli chodzi o ten film, 36. miejsce, czyli całkiem wysoko i ja muszę przyznać, że ten film jest śmieszny. Ja się na nim troszeczkę ubawiłem i scena chociażby jak oni jadą tym spalonym samochodem, chyba należy do najbardziej ikonicznych, jeżeli chodzi o komedię z Johnem Candy.
Tak wyglądają pierwsze samochody osób 18 lat, kiedy zdadzą prawo jazdy i dostaną jakiegoś rzęcha od rodziców, ale tak. Jest tutaj pewien problem kolejny z helikopterami, statkami, tramwajami. Chyba coś pomyliłem, ale nieważne. Jest to komedia pomyłek i omyłek. Jak najbardziej. Takie produkcje mają naciąganą fabułę i zależy wyłącznie od nas, czy zdecydujemy się na włączyć myślenie i dać się unieść fali komizmu płynących ze zrządzenia losu. Powtarzalność gagu, że randomowi ludzie mają tendencję do napotykania się w najbardziej nieoczekiwanych okolicznościach, jest Nie wiem, równie zaskakująca działalność Zbigniewa Stonogi, który wychodzi z więzienia tylko po to, żeby swoim zachowaniem ponownie do niego trafić i ponownie głosić antyrządowe hasła po wyjściu. No to jest pewien niekończący się cykl. Ale trzeba zaznaczyć na to, że jeżeli weźmiemy to za niezobowiązujący seans, no to jak najbardziej jest to bardzo śmieszna komedia, w szczególności kiedy zważymy na to, że to jest dwójka facetów kontrastujących ze sobą i muszą pogodzić swoje życie. A do tego jeśli dodamy scenariusz i reżyserię, bo właśnie John Hughes to jest częściej jednak bycie scenarzystą, aniżeli reżyserem, no to mamy naprawdę ciekawe gagi, które myślę, że nawet dobrze się zestarzały moim zdaniem, Mikołaj.
No oczywiście, że tak. I pomyśleć, że do roli, którą tutaj został przydzielony Steve Martin, pierwotnie był brany Tom Hanks, a do roli granej przez Candy'ego John Travolta czy John Goodman. Wydaje mi się, że żaden z tych aktorów nie pasowałby do tego, może dlatego, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego filmu w takim składzie, jakim jest, ale myślę, że John Candy jest tutaj kluczem, no bo też na przestrzeni tych innych jego filmów, które no, będziemy też recenzować w tym miesiącu, no to zobaczycie, że jest to aktor, którego komedie śmieszą, ale w tym człowieku widać taki dramat troszeczkę, że mimo, że on próbuje być takim rubasznym wujkiem z wesela momentami, co ciebie bawi jako widza, to on wydaje się trochę smutnym człowiekiem i nie wiem, czy nie odnosi się to co ogólnie do życia Johna Candy'ego, który, no, jak się okazuje, no, był bardzo dobrym człowiekiem, ale pełnym wszelkich nałogów i to też w jego filmach chociażby widać. Chociażby ta jego tusza, no umówmy się, ten człowiek jest nienaturalnie aż gruby i to spowodowało także jego śmierć w 94 bodajże na planie filmu Karawana, ostatnim filmie Johna Candy'ego. I tak jak mówiliśmy w przypadku Louis de Funès, że mógł jeszcze troszeczkę pożyć, no to co powiem w przypadku człowieka, który był nieco po 40. Także no mega szkoda i jestem ciekaw, jak byłbym ciekaw w zasadzie, bo teraz już tego na pewno nie zobaczy, jak wyglądały współczesne komedie z Johnem Candym.
Jest to w ogóle pewna tendencja z tego, co można zauważyć, kiedy przywołujemy swoich ulubionych aktorów z dzieciństwa typowo komediowych. Nie wiem, John Belushi z Blues Brothers, Robin Williams, Jim Carrey, czy właśnie John Candy. Oni mieli osobiście troszeczkę nawet tragiczne życia. Jeżeli zaczniemy się głębiej dokopywać, no to nasz pogląd na temat tych ludzi może być zdecydowanie odmienny niż to, jak widzieliśmy ich na ekranach podczas oglądania naszych ulubionych komedii. Ale jeśli chciałbym jeszcze do czegoś nawiązać, gdyż jak tutaj poprawnie zauważyłeś, w Stanach Zjednoczonych ogromną rolę odgrywa święto Dziękczynienia, no, które my możemy jednoznacznie utożsamiać z tym czymś, co jest tam w pobliżu okresu Bożonarodzeniowego, Bala Bożonarodzeniowego. Jezus, nic nie piłem nawet. No dobra, wracając, tutaj można oczywiście to podpiąć właśnie pod motyw świąteczny, pod film świąteczny, no bo wiadomo, one wszystkie filmy dziejące się w okresie Bożonarodzenia mają swoją magiczną aurę. Święta czas miłości, święta czas spokoju, czasu dla bliskich. Stylistyka zimowa, tona pierzyny, kożuchu, kokainy czy tam jakichkolwiek innych regionalnych określeń na śnieg.
Do you want to build a snowman? Yes! But I can't.
To jest to wszystko. Teraz sobie myślę w ogóle, że może w pobliżu Świąt Bożego Narodzenia byśmy nagrali nasze ulubione filmy świąteczne u każdego z miłośników kultury. Dajcie znać w komentarzu. Ale wracając do samego filmu, konwencja ta idzie zgodnie z główną myślą przewodnią tego filmu, jeżeli już nawet mówiliśmy o tym, jak nasi dwaj kontrastowi bohaterowie ze sobą zaczynają się kumplować. Aura tego filmu zyskuje wyłącznie dzięki temu. W ogóle to jest ciekawe, dać odrobinę śniegu nasypanego tu i ówdzie i od razu film staje się przyjemniejszy w odbiorze. Człowiek z blizną jest tego idealnym przykładem.
Z pewnością właśnie ten film jest bardzo klimatyczny, bo umówmy się, on nie jest specjalnie oryginalny, tak już z perspektywy czasu, milionów komedii tego typu, ale działa właśnie przez to główne duo, które jest naprawdę świetne. Sam ten jest gdzieś tam umieszczenia tego, że no chcemy dotrzeć na te święta i tak dalej za pomocą tych różnych środków transportów, o których mówiłeś, no mnie osobiście kupił i ja sobie zdaję sprawę, że jakby pewnie nagrano remake tego filmu, bo w sumie to tak pasuje, żeby umieszczono, nie wiem, jak myślisz, Szymon, kogo by można było umieścić w remake'u tego filmu?
Uff. Tylko nie Seth Rogena, bo ja go bardzo nie lubię, a on bardzo pasuje niestety do takiego odpowiednika Johna Candy'ego. Filmy z epoki Johna Hughesa to mają swoje własne reguły i mają swój własny kult i wątpię, żeby ten scenariusz chociażby przeniesiony jeden do jednego spełniłby swoje oczekiwania niestety.
No z pewnością nie, dlatego tak to poruszam, bo według mnie to jest łatwy kąsek dla współczesnych twórców, a <laughs> wyjść by pewnie to nie wyszło, wbrew pozorom. Co jeszcze z ciekawostek, no w tym filmie występuje Kevin Bacon i nie, tym razem ani nie tańczy, ani nie jest mordowany przez mamę Jasona, tylko tym razem zabiera taksówkę naszemu bohaterowi i tyle go widzieli. Jedna minuta może na całym ekranie.
Właśnie jest tutaj pewna kwestia, która mogłaby zostać poprawiona. Uważam, iż jak mamy postaci epizodyczne, jak chociażby tego Kevina Bacona, którego nawet ciężko jest zauważyć, jeżeli oglądamy na przyspieszeniu, jak co niektórzy, albo jednym okiem zaledwie. Moim problemem z tym filmem kolejnym jest ten pewien brak takich charakterystycznych bardzo postaci trzecioplanowych. Nawet już jak ten John Candy w Kevinie Samym w domu grał tego przewodniczącego tej trupy grającej Polkę.
Polka.
No to uważam, że troszeczkę tego brakuje w tym filmie. W ogóle jak sprawdziłem napis, obsadę, to się dowiedziałem, że brak Saula Goodmana z Better Call Saul tutaj gra rolę policjanta, co się bardzo dziwiłem, ale uważam, że dałoby się tutaj coś jeszcze dopracować, dać jeszcze bardziej charakterystyczne postaci, które mogłyby być tym małym jeszcze kąskiem, które dałoby się dogryźć.
Z pewnością tak. No i myślę, że to jest dobry moment, żeby przejść do samego podsumowania i ocenić tę produkcję. Ode mnie samoloty, pociągi, samochody. Naprawdę trzeba to mówić bardzo powoli, żeby się nie pomylić. Nawet taka ciekawostka, polscy dystrybutorzy się pomylili, bo w oryginale nawet to się zaczyna od Planes, a w polskim wydaniu DVD mamy na początku samochody, więc nawet profesjonalistom się zdarza. Także ode mnie ten film dostanie bardzo mocne 7 na 10 z serduszkiem, bo jest to bardzo fajna komedia i gdybym miał ją porównywać do któregoś z filmów de Funès, o jakich gadaliśmy na kanale, no to myślę, że Oscar, jako ta komedia właśnie pomyłek najbardziej się spisuje.
Ja kiedyś bardziej ceniłem tę produkcję, teraz po rewatchu niestety troszeczkę muszę jej odjąć w punktacji, ale uważam, iż w okresie zimowym nadchodzącym, no już była zmiana czasu jak najbardziej, no to myślę, że Sanki, łyżwy oraz narty zasługują na ocenę nawet 7 na 10. To jest film, który jest sygnowany nazwiskiem Johna Candy'ego i który mogę uznać za pewną perłę w jego kinematografii.
Film legenda, film klasyk, John Candy będzie kontynuowany, bo tak mamy w planach nagrać jeszcze dwa materiały z tego cyklu. Oczywiście, jeżeli będzie dobre przyjęcie, w co mało wierzymy, będąc szczerym, no to z chęcią nagramy jeszcze o czymś. Możecie dawać znać w komentarzach, co wy byście chcieli kolejne zobaczyć. My mamy wstępną gdzieś tam swoją listę przygotowaną, ale hej, zawsze można ją zmienić. To na tyle i do zobaczenia kolejny raz w kandyjskim listopadzie. Cześć.
Nara.